Flow, czy też jego polski odpowiednik stan przepływu. Jest to stan, można powiedzieć, bezwysiłkowego wysiłku, w którym wszystko poza docelową aktywnością, którą wykonujesz aktualnie, znika, w tym nawet czas. A dlaczego czas? Bo w stanie flow zazwyczaj mamy podwyższoną dopaminę. Jeżeli nie wiesz, czym jest dopamina, w wielkim skrócie dopamina jest takim neuroprzekaźnikiem w naszym mózgu odpowiedzialnym za motywację w celu zrobienia czegoś, za chęć otrzymania tej rzeczy oraz poniekąd też za nagrodę w związku z zrobieniem czegoś, aby tę rzecz dostać. Czyli dajmy na to, wiesz, pragnienie jakiegoś jedzenia, dokonanie jakiejś aktywności w celu zdobycia tego jedzenia i nagroda w postaci jakby spożywania tego pokarmu. Jednak to, o czym mało osób wie, to to, że dopamina jest poniekąd powiązana z czasem, z naszą percepcją czasu. W chwili, gdy nasza dopamina jest podbita powyżej normy, powyżej naszej, naszej średniej dopaminy, czyli naszego baseline'u, wtedy im lepiej się czujemy, bo im wyżej ta dopamina jest, tym lepiej my się czujemy, tym szybciej nam będzie mijał czas. Jest to też powiązane z prędkością mrugania, bo każde jedno mrugnięcie jest tak jakby takim przerywnikiem w odczuwaniu tego czasu. Jest taką informacją dla naszego organizmu, że okej, od ostatniego mrugnięcia minęło tyle czasu plus minus, co nie? I im ta dopaminka jest wyżej, tym jakby czas będzie ci szybciej leciał. Tutaj mogę przytoczyć taką historię na swoim przykładzie. Kiedyś jak byłem rejwiarzem w swoich gorszych <laughs> czasach, nazwijmy to, gdy chodziło się na takie całonocne imprezy i tańczyło się niestety pod wpływem substancji psychoaktywnych, które kilkukrotnie zwiększają twoje stężenie dopaminy w mózgu. Wtedy każde pół godziny dla mnie trwało jak, nie wiem, pięć godzin i nie mogłem się nadziwić, patrząc na zegarek, mówię, jak to kurwa jest możliwe? Niemożliwe, że zaraz się ta impreza kończy, nie? Więc stan flow, w którym masz zazwyczaj tę dopaminę podwyższoną, sprawia, że ty dużo szybciej jakby będziesz odczuwał ten czas i nie będziesz wiedział, kiedy minął właśnie ten czas, który sobie przekazałeś na tworzenie jakiejś rzeczy czy wykonywanie swojej pracy, dajmy na to. W tym stanie kierujemy się mocno intuicją oraz pamięcią mięśniową. Przez sportowców, a szczególnie przez koszykarzy, stan flow nazywany jest też stanem zone. Stan zone to właśnie taka chwila, w której twoje myśli tylko i wyłącznie skupione są na tej grze w kosza i w którym wykonujesz swoje przejścia, swoje rzuty, swoje jakieś dunki, jeżeli potrafisz, o wiele lepiej, o wiele bardziej efektownie i efektywnie, na dodatek bezwysiłkowo. Było wiele osób, które interesowały się tematyką flow i które przeprowadzały przeróżne badania na ten temat oraz te informacje, które jakby wyciągnęli z tych badań, udostępniali całemu światu w internecie czy też w papierach naukowych. Jedną z takich osób jest człowiek, na podstawie którego wypowiedzi dzisiejszy odcinek tworzę, jakim jest Steven Kotler. Ale sam Steven Kotler powiedział, że nikt nie zasłynął w dziedzinie stanu flow aż tak bardzo jak sam Mihalyi Csikszentmihalyi. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. Mihalyi interesował się głównie dobrym samopoczuciem i o tym, jak to dobre samopoczucie osiągnąć jako właśnie człowiek. Podróżował on też dużo po świecie i pytał każdą napotkaną osobę o swoje przeżycia z przeszłości, w którym czuli się najlepiej, w którym jakby byli najbardziej produktywni i w którym właśnie byli w takim stanie uniesienia, nazwijmy to. Wszyscy mówili, że działo się to w zwiększonym stanie świadomości, w którym każda decyzja wydaje się Płynąć bezwysiłkowo. Boże, jaka przekmina, czaisz? Flow, płynąć? Sportowcy bardzo często mówią o cichym głosie w ich głowach, który występuje w momencie wykonywania jakiejś aktywności. Ja osobiście w swoich latach, w których chodziłem do technikum, bardzo mocno ćwiczyłem kosza. I właśnie sam byłem w stanie osiągnąć kilka razy w życiu stan tego zone. Wchodząc na kort, zauważyłem, że jest taka loteria. Mimo że moje umiejętności się dużo poprawiły, ponieważ ćwiczyłem praktycznie codziennie tego kosza, to większość jakby wyniku i performance'u mojego zależało od szczęśliwego bądź pechowego dnia. Zauważyłem, że jak mam dobry dzień, to wszystko mi na tym koszu bardzo dobrze wychodziło, każdy jeden e, dwutakt mi wchodził, jakaś trójeczka z daleka, bardzo dobrze mi się mijało kiwkami innych i tak dalej, i tak dalej. Po czym w inny dzień, w który wydawało się, że jestem nastawiony jak, jak totalna bestia, że wchodzę i rozpierdalam wszystko, okazuje się, że gram jak gówno największe i aż mi wstyd e, pokazywać e, moje umiejętności przy innych i mam ochotę wrócić do domu. Tak samo w czasach, gdy jeszcze byłem gamerem niestety, pogrywałem sobie czasem w grę Rocket League. Jeżeli nie wiesz, czym jest ta gra, no to można powiedzieć, że to są takie jakieś auta wyścigówki, które grają w taką jakby piłkę na swoich zasadach i tam musisz jakby strzelić do bramki tak jak normalnie w piłce nożnej. Swoją drogą nienawidzę aut i nienawidzę piłki nożnej, więc nie wiem, dlaczego ta gra mi się podobała. I w tej grze właśnie miałem to samo, że były dni, w których wchodziłem w ten stan flow nieświadomie i wykonywałem tak niesamowicie trudne rzeczy, tak, tak efektywnie i efektownie grałem, że aż byłem sam z tobą sobą zdziwiony, jakby moja ranga e, szła cały czas do góry grając te rankedy, a w inny dzień, w który, który powinienem grać jeszcze lepiej, bo jakby powinienem więcej zapamiętać z tego, jak to było jakby w przyszłości, e, patrząc oczywiście z perspektywy tamtego meczu, no to teraz powinienem grać dużo lepiej, a w praktyce znowu grałem jak gówno, nie byłem w stanie trafić sobie w piłkę, dobrego strzału oddać i tak dalej, i tak dalej, bo nie byłem właśnie w tym stanie przepływu. Sęk w tym, że albo będziesz słuchał tego głosu w twojej głowie i wykonywał jakby polecenia, które on ci przekazuje, albo ci nic nie wyjdzie. Jeżeli czujesz, że utknąłeś w życiu, powinieneś sobie przypomnieć ostatni czas, w którym czułeś właśnie to zjawisko flow, w którym właśnie czułeś, że czas tak bardzo szybko mija, a ty jakby w każdej jednej sekundzie tego działania jesteś bardzo szczęśliwy i jednocześnie dużo bardziej produktywny niż normalnie. Twoja praca jakby się zwielokrotniła i efekty e, związane z tą pracą. I taki moment w swoim życiu jest dobrym wyznacznikiem tego, co powinieneś aktualnie robić, bo jakby jest to poniekąd związane z twoim celem w życiu. Jeżeli tworzysz coś, tworzysz coś, co może przybliżyć cię w kierunku lepszej przyszłości i wychodzi ci to dobrze, a jednocześnie przy tym się dobrze bawisz, nie widzę jakby powodu, dlaczego nie powinieneś się na tym skupić. Zapewne to jest jedna z kilku rzeczy, które sprawiają ci najwięcej radości i w których może, może nawet masz talent, więc nie widzę powodu, aby swoich predyspozycji do tego nie wykorzystywać. Skupiamy najwięcej uwagi na zadaniu, które delikatnie przekracza poziom naszych umiejętności. Dlatego, aby opanować flow, musisz osiągnąć komfort, będąc w dyskomforcie. To, co teraz powiedziałem, można przedstawić na takiej fajnej ilustracji.
Dół poziomej linii to stan, w którym nic nie robisz, a szczyt pionowej linii to stan praktycznie niemożliwy do osiągnięcia, w którym robisz tak dużo, że jakby przekracza to zbyt bardzo twoje możliwości. I jakby nie możesz osiągnąć stanu flow, gdy jest coś dla ciebie za łatwe, gdy wykonujesz to automatycznie, ale jednocześnie nie ma żadnego wysiłku, który dostarczyłby ci rozrywki i jednocześnie też nie możesz osiągnąć stanu flow, gdy właśnie coś jest zbyt trudne dla ciebie, bo nie będziesz mógł się w to wkręcić, ponieważ cały czas będziesz popełniał tylko i wyłącznie błędy. I właśnie taka optymalna ścieżka do osiągnięcia tego flow jest gdzieś pomiędzy tymi dwoma stanami. Jakby ta środkowa linia na tym wykresie oznacza taki optymalny dla ciebie poziom, w którym coś jest pomiędzy trudnym, a pomiędzy łatwym. A ty, aby wejść w ten stan flow, musisz delikatnie przekroczyć tę linię, powyżej tej linii być, ponieważ wtedy jakby podkręcasz swoje umiejętności, uczysz się dużo szybciej, aby coś osiągnąć i jednocześnie daje ci to tyle wyzwania, e, że jest to dla ciebie satysfakcjonujące, nie przygniatając cię też trudnością tego zadania. Aby regularnie wchodzić w stan przepływu, dobrze byłoby opanować dwie rzeczy, które są odpowiedzialne za łatwiejsze wprowadzanie się w ten stan. Jedną z tych rzeczy są wyzwalacze flow, tak zwane flow triggers, a drugą rzeczą są motywatory. Zajmijmy się w pierwszej kolejności tymi właśnie wyzwalaczami flow. Owe wyzwalacze są też mocno powiązane z dopaminą, o której wcześniej wspomniałem. Swoją drogą na temat dopaminy mam dwa ważne filmiki. Jeden to dopamina przejmij kontrolę nad swoim życiem, a drugi to jak detoks dopaminowy uratował mi życie. Możesz sobie wpisać na moim kanale i się zapoznać z tematem, jak to działa, bo uważam, że jest to jedna z najważniejszych, jeżeli nie najważniejsza rzecz, której się nauczyłem w swoim życiu. A więc wyzwalaczami flow są nowość. Nowość dlatego, bo dopamina bardzo podąża nowych rzeczy. Jakby robiąc tę samą czynność, która daje ci bardzo dużo dopaminy normalnie, która bardzo cię cieszy, wykonując ją regularnie kilka, nawet kilkadziesiąt razy, z każdym kolejnym razem będzie ci to dawało mniej tej przyjemności. A w chwili, gdy stanie się coś nowego, czego ty nie robiłeś i nie wiedziałeś, że już to lubisz, to da ci tej dopaminy dużo więcej z racji właśnie tego, że się tego nie spodziewałeś tak jakby. I a propos niespodziewania się, kolejnym czynnikiem jest też nieprzewidywalność. Jest takie zjawisko jak Dopamine Reward Prediction oraz Dopamine Reward Prediction Error. I to właśnie polega na tym w wielkim skrócie, że w chwili, gdy byłeś informowany, że gdzieś idziesz, dajmy na to, idziesz sobie na jakąś wycieczkę, podjeżdżasz do tej wycieczki, wchodzisz i czujesz się spoko, w sensie twoja dopamina jest w miarę wysoko, dobrze się bawisz. W chwili, gdy pojechałeś na tę wycieczkę, nie będąc o tym informowanym wcześniej, tylko to była niespodzianka i nagle się okazuje, że jesteś na jakimś super miejscu, które cię dobrze bawi, które cię bardzo cieszy, to nagle twoja dopaminka dużo wyżej podskoczy niż normalnie i będziesz taki zahypowany tą nowością i nieprzewidywalnością, a Dopamine Prediction Error jest wtedy, gdy właśnie podjechałbyś na tę wycieczkę, byłbyś o tym poinformowany wcześniej, ale nagle przy bramie danego miejsca, nie wiem, idziesz do cyrku czy coś takiego, i się okaże, że cyrk jest zamknięty, bo jakiś problem techniczny jest. I wtedy jest dopamine reward prediction error i twoja dopaminka idzie zdecydowanie poniżej jakby twojego baseline. Tu masz baseline, jakby jechałeś na tę wycieczkę, to rosło, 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 nagle zamknięte i idzie poniżej baseline'u i czujesz chwilową taką deprechę, nazwijmy to. Trzecim wyzwalaczem jest ryzyko, ponieważ podejmując ryzyko w związku z jakąś rzeczą, jest to, można powiedzieć, taki motywacyjny hazard dla mózgu, bo właśnie gdy podnosisz ryzyko, wszystko staje się bardziej interesujące i wtedy bardziej możesz się wkręcić w ten stan przepływu. Czwarta rzecz to poziom trudności, ale o tym już wcześniej mówiłem. I piąta rzecz to stan zachwytu, o ile tak to można nazwać. Zachwyt, który można przytoczyć do patrzenia się nocą na gwiazdy. Patrzysz się na gwiazdy i myślisz sobie, damn, każda z tych świecidełek to inne jakieś uniwersum, jakaś galaktyka, wszędzie mo- może być życia i tak dalej. I jakby to, to jest takie myślenie w kierunku przyszłości jakiejś oddalonej, patrzenie do góry i wtedy to są wszystkie rzeczy, których ty, aby je osiągnąć, musiałbyś dużo działań podjąć, właśnie musisz skupić tę dopaminę w celu jakby osiągnięcia czegoś i dlatego to cię tak inspiruje, więc tę cechę też można wykorzystać na swoją korzyść przy osiąganiu stanu flow. A więc zastanawiasz się pewnie, jak te wyzwalacze użyć w praktyce. Już ci mówię, powinieneś zająć się swoją fizjologią, aby osiągnąć koncentrację. Dobrym sposobem jest wstawanie wcześnie, a może nawet niekoniecznie wcześnie, a zgodnie ze swoim rytmem dobowym. Bo jakby każdy ma takie naturalne tendencje do tego, czy jest rannym ptaszkiem, wstaje bardzo wcześnie rano i wcześnie chodzi spać, czy jest nocną sową, czyli mniejszość naszego gatunku, ale o, około jedna trzecia ludzi na świecie jest nocnymi sowami i jakby oni naturalnie budzą się bardzo późno i jakby przez większość nocy nie śpią, co nie jest zbyt dobre pod kątem fizjologii naszego ciała, no ale jak ktoś już ma tak w genach zaprogramowane bycie, no to ciężko to zmienić, prawda? Więc jakby trzymać się tego, ale najlepiej wyszliby na tym ludzie, którzy właśnie są rannymi ptaszkami, bądź coś pomiędzy rannym ptaszkiem a nocną sową, to chyba był archetyp koliber, jeżeli dobrze pamiętam. I dlatego oni mają przewagę, bo dzień i promienie słoneczne dają ci bardzo dużo energii, jakby da-, dają ci energię, motywację, lepszy humor, obniżenie stresu. Ogólnie wykorzystując to na swoją korzyść, można bardziej się wkręcić w to flow. Szczególnie w godzinach od dziesiątej do piętnastej, to jest taka uniwersalna wartość, na naszej ziemi przynajmniej, e, bo w tych godzinach jesteśmy bardzo skupieni i jakby nasz mózg się rozkręca, nazwijmy to, a dopiero od piętnastej godziny wzwyż nasz umysł będzie powoli zwalniał i jakby nasza produktywność będzie coraz mniejsza, zdolności skupienia się, dlatego, bo przygotowujemy się wtedy do położenia się spać. Ja osobiście budzę się około siódmej godziny rano, e, następnie wychodzę na balkon popatrzeć przez kilka minut na promienie słoneczne, właśnie wtedy się jakby rozbudzasz i wypłukujesz się ze zmęczenia ze swojego organizmu, kortyzol i stres się obniża na rzecz właśnie dopaminy, która będzie produkowana do godziny piętnastej dużo bardziej. Następnie wracam do swojego pokoju, chwytam książkę i czytam przez około półtora godziny do ósmej trzydzieści.
E, bo właśnie jest to ważne, aby uczyć się przez dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu minut, ponieważ każdy ma takie swoje cykle dobowe. Są to takie cykle, w których przez półtora do dwie godziny jesteśmy mocno skupieni, możemy sobie na przykład czytać książkę, jakieś podcasty, słuchać coś w tym stylu, a następnie następuje taki cykl trwający tyle samo co tamten pozytywny, nazwijmy ten cykl drugi cyklem negatywnym, w którym właśnie nie możesz się skupić i jakby twój mózg odpoczywa. Takie rzeczy dzieją się nawet w trakcie snu, ale jakby na jawie się to różni tym, że wtedy możesz sobie wybrać te godziny, w których chcesz być skupiony, a w których jakby chcesz odpoczywać. Dlatego czytam, uczę się, czy czytam jakąś książkę przez dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu minut, częściej dziewięćdziesiąt minut, bo zauważyłem, że u mnie raczej tyle te cykle trwają, a to się właśnie mocno różni w zależności od osoby. I w ciągu tego cyklu nie mogę pozwolić sobie się rozkojarzyć, czyli wyłączam całkowicie telefon, bądź, bądź daję go na tryb samolotowy, aby żadne powiadomienia do mnie nie przychodziły. Informuję też domowników, żeby mi nie przeszkadzali w tym okresie, bądź nawet mogę wywieszyć sobie na drzwiach jakąś kartkę, nie przeszkadzać, czy coś w tym stylu. Jest to ważne dlatego, bo stan flow, jak już osiągniesz, bardzo łatwo z niego wypaść, jakby poprzez wypadnięcie ze stanu świadomości bycia tu i teraz, jak coś cię rozkojarzy, na przykład jakiś S M S, me-, powiadomienie jakieś z Messengera, czy coś takiego, to sprawi, że jak już jesteś w tym stanie flow i jesteś rozkręcony na czytaniu książki, jak jestem w stanie flow, to czytam z trzy razy szybciej niż normalnie, już leci mi tak, fiu, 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 gdzie jak zaczynam, to bardzo powoli te linijki czytam i często muszę się wracać, a w stan flow leci dosłownie dwa spojrzenia i, le-, i lecę dalej następną linijkę, nie? Więc bardzo szybko to trwa. A w chwili, gdy ktoś do mnie napisze, wtedy staje się takie zjawisko attentional blinks, mrugnięcia atencji, czyli właśnie taki reset mózgu, który jak już był na wysokich obrotach, teraz przez to, że popatrzył się na inną rzecz, skupił się na innej rzeczy, czy to na wiadomości, czy jak ktoś do ciebie zagadał, wszedł do pokoju, dajmy na to, wtedy ty jakby musisz rozpoczynać od nowa to rozkręcanie się i takie rozkręcanie się, wchodzenie w ten stan flow może trwać od piętnastu do trzydziestu minut. U większości osób będzie to trzydzieści minut, a osób, które regularnie medytują mniej, bo właśnie re-, medytacja i skupienie się na tym stanie świadomości przyspiesza tempo, w jakim wracasz do tego stanu skupienia, w którym pracujesz na najwyższych obrotach. Dobrze w tym momencie też wypić sobie kawę. Oczywiście nie polecam picia kawy codziennie, a później jak się staniesz uzależniony, to jakby korzyści związane z kawą ulatniają się, a zostaje tylko i wyłącznie to uzależnienie, w którym dopóki się nie napijesz tej kawy, dopóki nie osiągniesz jakby odpowiedniej dawki kofeiny per dzień, to będziesz czuł się jak gówno zmulone, tak jak ja miałem w czasach, gdy byłem uzależniony od tej kawy. Ale kofeina, szczególnie pod postacią kawy, jest bardzo dobra dla osiągnięcia flow, bo ona tak jakby zwiększa produkcję dopaminy, które otrzymywałbyś wykonując jakąś czynność, czyli dajmy na to czytanie książki będzie cię bardziej cieszyć, czy oglądanie takich podcastów, czy właśnie nawet w moim przypadku nagrywanie filmików, co nie? I jakby podwyższa ci też ta kofeina humor i adrenalinę, przez co będziesz mógł się bardziej skupić i to jest taki dobry trigger, żeby od tego zacząć wchodzenie w taki rytuał jakby przechodzenia do flow. Stan flow występuje tylko i wyłącznie w chwili, gdy jakby jesteśmy w stanie świadomości, gdy jesteśmy w stanie tu i teraz. Nie możemy myśleć o tym, co się stało wczoraj, coś negatywnego, czy co mamy do zrobienia jutro, tylko musimy skupić się na wykonywaniu tylko i wyłącznie tego działania, które teraz robimy.
Dajmy na to, jesteś na siłowni i masz ze sobą swój telefon. Mnie zawsze dziwiło, że ludzie jakby sobie przynosili na siłownię niekiedy takie notatniki i zapisywali tam swój progres i tak dalej, i tak dalej, mimo że ja robiłem to samo, ale w telefonie swoim, co nie? I teraz poniekąd rozumiem, dlaczego, dlaczego wchodzenie ze swoim notatnikiem, a nie z telefonem byłoby lepsze, bo jakby w chwili, gdy wkręcasz się w ten trening, na początku rozgrzewa dziesięć minut, pyk, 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 podkręcasz swoje mm, tętno i już jakby minimalizujesz kontuzjogenność na treningu, wchodzisz i jakby z każdym ćwiczeniem coraz lepiej ci się ćwiczy, bo twój układ oddechowy się rozgrzewa, to jedno, a drugie jakby tak wdrażasz się w ten trening, jakby hypujesz się, jest tak git, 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 coraz więcej endorfin buduje, buzuje i wiesz, kilka ćwiczeń tak zrobisz bez patrzenia na telefon, nagle jesteś w stanie, w stanie flow i myślisz tylko o tym, co się dzieje tu i teraz i bawisz się zajebiście. A w chwili, gdy ja na tym telefonie sobie tam zapisuję różne rzeczy, ktoś czasem do mnie napisze i ja odpiszę odruchowo, bo właśnie wtedy dopaminka na treningu jest wyżej, a dopamina zawsze chce więcej, jakby samej siebie, więc jak jest podbita, no to jeszcze będzie chciała pisać z innymi, czy rozmawiać, coś w tym stylu i to cię całkowicie wybija z tego rytmu flow i jakby musisz znowu się w to wkręcać. Po raz kolejny attentional blink, dlatego skup się tylko i wyłącznie na tej czynności, którą robisz teraz i jakby zwiększ poziom swojej dyscypliny i asertywności dzięki temu. I jakby same korzyści z tego wyciągniesz, dlatego naucz się to robić jak najszybciej. Okej, teraz przejdźmy do właśnie elementu tych motywatorów flow. I jakby te motywatory są, można powiedzieć, takimi etapami, które są ze sobą powiązane. Jakby każdy jeden etap, można powiedzieć, że prowadzi strzałką do następnego etapu, wszystkie są powiązane i jakby aby osiągnąć mistrzostwo w tym flow, trzeba by się skupić na każdej jednej rzeczy, bo każda z nich jest praktycznie tak samo ważna. Pierwszą rzeczą jest ciekawość. Jeżeli coś wydaje się dla ciebie nudne, powinieneś się tym bardziej zainteresować, mimo że nie wydaje się to intuicyjne, to jakby im więcej się dowiesz na temat tej rzeczy, która się wydaje dla ciebie nudna, to nagle to wzmoże twoją ciekawość i okaże się, że nagle coś może się stać twoim hobby. Drugą rzeczą jest pasja. Jak coś polubiłeś na tyle, że staje się twoją pasją, brawo dla ciebie, osiągnąłeś wtedy niesamowicie dużą ilość fokusu za darmo. Na pewno możesz sobie przypomnieć sytuację, w której byłeś kiedyś zakochany, może jakaś to była twoja pierwsza czy druga miłość, jak jeszcze się nie znało za dużo związków. I cały czas myślałeś tylko i wyłącznie o tej osobie, jakby nocami nawet zaniedbywałeś sen na rzecz pisania z tą osobą, ciągle o niej myślałeś, miałeś uśmiech na twarzy i jakby życie wydawało się kolorowe, kolory były żywsze, smaki e, lepiej smakowały, no i tak działa właśnie pasja. Możesz to, taką pasję osiągnąć w kierunku tworzenia też, a nie tylko i wyłącznie relacji międzyludzkich. Lecz pasja może być troszeczkę egoistyczna, ale co nie jest egoistyczne, jest to następny etap, jakim jest cel. Cel już nie jest egoistyczny, cel jest jakimś wyższym dążeniem do czegoś. Można powiedzieć, że dzięki celowi osiągniesz wolność i autonomię.
Bo cel jest najważniejszą rzeczą w życiu, szczególnie mężczyzny. Jeżeli nie wiesz, co jest twoim celem w życiu, to twoim celem jest znalezienie tego celu. Na ten temat też zrobiłem odcinek, ale w wielkim skrócie mógłbyś nawet przez dzień czy dwa dni zamknąć się w pokoju i patrzeć tylko w ścianę, nie używając żadnych zabijaczy czasu, które by cię rozkojarzyły, jak właśnie telefon czy jakieś social media, tylko patrzeć w tę ścianę i w końcu sama ta odpowiedź do ciebie przyjdzie. Jeżeli już znajdziesz ten cel, dążąc w kierunku realizacji tego celu, będziesz czuł się najlepiej. Dużo lepiej niż gdy osiągniesz ten cel. Także ten cel musisz mm, znaleźć i do niego dążyć. Kto wie, może po osiągnięciu celu, jeżeli byłaby nim na przykład niezależność finansowa, tak jak w moim przypadku jest teraz, wtedy miałbyś dużo więcej czasu, nie chodząc do pracy na etacie i mógłbyś tworzyć dużo więcej. Dzięki temu osiągniesz wolność. I ostatnim elementem, czwartym, jeżeli chodzi o te motywatory, jest mistrzostwo. Mistrzostwo, czyli w wielkim skrócie umiejętność wykonywania tego celu dobrze. Znasz już swój cel, osiągnąłeś w nim mistrzostwo, rób to do końca życia, dopóki będzie cię to cieszyć. Zjawisko flow nie występuje tylko i wyłącznie u nas ludzi. Flow jest zjawiskiem powszechnym, szczególnie u ssaków. Im więcej ktoś tego flow używa, tym więcej w swoim życiu osiągnie. Motywacja jest czymś, co wprowadza nas do gry. Uczenie się pozwala nam ciągle grać. Kreatywność to to, jak sterujemy tą grą. A flow, będące optymalną wydajnością, jest sposobem na wzmocnienie wszystkich rezultatów przekraczających znacznie nasze oczekiwania. Jeżeli chciałbyś skontaktować się ze mną w celu wykupienia coachingu, w którym nauczę Cię wszystkiego, czego nauczyłem się w przeciągu kilku lat swojego samorozwoju, napisz do mnie na maila podanego w opisie tego filmu, ponieważ mamy teraz promocję, w której w razie niezadowolenia z Twojej strony, gdybym nie przekazał Tobie dostatecznych wartościowych informacji, wtedy zwrócę Ci koszty, więc nic nie tracisz. Napisz do mnie szybciutko. Widzimy się za kilka dni.